Cześć, otwieramy Jarkendar. Myślę, że w Jarkendarze będzie łatwiej jak w Górniczej Dolinie. Górnicza Dolina jest bardziej dedykowana na taki czwarty rozdział, gdzie będziemy smoki zabijać i orków. Więc na razie możemy cały Jarkendar zrobić i po prostu mieć go z głowy. Chyba, bo nie wiem, może Returning będzie dodawał więcej zawartości w następnych rozdziałach, więc nie mam pojęcia. Ale w Jarkendarze powinno być łatwiej. Yy, dobra chłopaki, to co? Lecimy. Tu, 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 tu. Portal Magowie Wody zakończony. Przedmioty jakieś? Okej, analogiczny. Nie mogę tego przeczytać. Znaczy w sensie, no... Widocznie nie ma tutaj żadnych znaczących informacji. Widzę dwóch kamiennych strażników. Silni są. Wiecie co zróbmy? Może inaczej. Patrzcie, o to mi chodzi, żeby leczenie sobie pić. Leczenie. Dobra. Dobra, to nie ma sensu. Może łukiem po prostu szydzimy. Szydzić z łuku będę. Hehe, szydę. No nie! <laughs> Czemu te kamienne, kamienni strażnicy są tacy mocni? Oni normalnie to nie robili knockbacka, tutaj nagle robią tego knockbacka. Nie, pamiętam, że w lhiverze to byli w ogóle tacy duzi też kamienni strażnicy, ale też byli silniejsi. Chyba. Chyba. Chciałbym się bardzo pozbyć tego strażnika.
Kurwa mać. Co jest nie tak? Co jest? Dlaczego nie potrafię go zabić? Dobra, w dupie z tym. W dupie to mam. W kamieni strażnicy się znaleźli. I co? Wychodzimy? Wychodzimy.
Dzięki Adanosowi. Nareszcie jesteś. Myśleliśmy, że już się nie pokażesz.
Co? Skąd się tu wzięliście?
Przeszedłeś przez portal, a my za tobą. Wkrótce potem przybyliśmy tutaj. Jesteśmy tu już od kilku dni.
Kilku dni?
Kiedy nie mogliśmy cię nigdzie znaleźć, Nefarius próbował ustalić, co się mogło stać. Bez rezultatów. No dobrze. W końcu jesteś i możesz rozpocząć pracę.
Co działo się w międzyczasie?
Doszliśmy do wielu wniosków. Trzęsienia ziemi są coraz silniejsze. Znajdujemy się blisko epicentrum. Twórcy tych starych budowli założyli tu kiedyś miasto, które udało nam się odkryć. Jednak z jakiegoś powodu ich cywilizacja została zniszczona. Możemy się jedynie domyślać dlaczego.
Co się dzieje z Krukiem?
W liście Kruk pisał o świątyni i o tym, że spróbuje dostać się do środka. Jesteśmy pewni, że chodzi o świątynię Adanosa, którą Kruk będzie próbował zbezcześcić. Trzęsienia ziemi są bez wątpienia wynikiem rzucania bezbożnych czarów, mających przełamać potężne zaklęcie. Bramy świątyni są zamknięte magią, a to zaklęcie ożywia kamiennych strażników. Świątynia się broni. Musimy powstrzymać Kruka, zanim dostanie się do sanktuarium.
Mhm.
Co Kruk chce zrobić w świątyni?
Wiemy tylko, że chodzi mu o potężny artefakt związany z Adanosem i Beliarem. Na pewno nie ma dobrych zamiarów.
Kruk jest byłym magnatem, a nie magiem. Jak mógłby przygotować taki czar?
Może to nie on. Może jakiś mag renegat, który wypełnia jego rozkazy. Tak czy inaczej musimy zapobiec złu.
Okej.
Co zrobimy później?
Zostaniemy tutaj i będziemy dalej badali tę pradawną cywilizację. Stare zwoje budowniczych zawierają mnóstwo tajemnic, które musimy odkryć, jeśli chcemy zrozumieć, co stało się w przeszłości. A teraz musisz coś dla nas zrobić.
O co chodzi?
Musisz znaleźć Kruka i powstrzymać go przed bezczeszczeniem świątyni Adanosa.
Mam go zabić?
Jeśli to jedyny sposób, by go powstrzymać, to tak, w imię Adanosa. Zbierz wszystkie zapiski i relikty budowniczych, które zdołasz znaleźć, i przynieś je do nas. Musimy dowiedzieć się więcej na temat tych ludzi i tego, co ich spotkało. Kiedy przejrzymy zamiary Kruka, będziemy mogli mu przeszkodzić. Musisz też znaleźć sposób na uwolnienie niewolników.
To wszystko? Zrobię to z zamkniętymi oczami.
Wiem, że to niełatwe zadanie. Zrozum, to twoja szansa na odzyskanie mojego zaufania.
Odkryłeś jakieś ślady zaginionych ludzi?
Zaledwie wczoraj w ruinach na wschodzie znaleźliśmy zwłoki rybaka.
Похоже, это был рыбак из Khorinisa. Взгляни там.
Okej.
W takim razie ruszam w drogę.
Jeszcze jedno. Krukowi towarzyszy wielu bandytów. Podczas twojej nieobecności przyjęliśmy kolejnego członka wodnego kręgu.
Widzicie? W trzy dni przyjęli.
Wysłaliśmy go na bagna. Nie wrócił. Sądzimy, że bandyci atakują każdego, kto nie wygląda jak oni. Załatw sobie ich zbroję. Będziesz mógł podejść bliżej ich obozu, nie ryzykując, że cię zaatakują.
To jest najlepsze. My musieliśmy przecież zrobić nie wiadomo jakie rzeczy, aby dołączyć do wodnego kręgu, a tutaj przyjęli w trzy dni i już go wysłali. Ale rozumiecie, trzy dni minęły. Trzy dni.
Cieszę się, że cię widzę. Obawialiśmy się najgorszego.
Co się dzieje?
Te tereny są bardzo niebezpieczne. Są tu zwierzęta, których nikt z nas nigdy przedtem nie widział. W pobliżu jest ogromne bagno, które może istnieć już od setek lat. Nie ma dnia, żebyśmy nie zostali zaatakowani przez bestie z bagna. Radzę ci zachować ostrożność, jeśli zamierzasz rozejrzeć się po okolicy.
Bestie z bagna. Bestie z bagna.
Тебя что-то беспокоит?
Еще бы, конечно! Пока все остальные маги занимаются исследованием культуры зодчих, мне приходится беспокоиться о более насущных вещах.
О каких именно?
Я отвечаю за снабжение этой экспедиции. Провиант, зелья, оружие, факелы — это все на мне.
Akurat broń wam nie jest potrzebna.
Сатурас планирует оставаться тут еще очень долгое время, а наших запасов едва ли хватит даже на пару недель. И теперь мне приходится ломать голову над тем, как же обеспечить нас тут всем необходимым.
Что тебе нужно?
Для начала провиант. С этим дела обстоят совсем плохо. А в здешних краях даже падальщика днем с огнем не сыщешь. Кругом одни кровавые мухи, да прочие несъедобные твари.
Может быть, я смогу тебе в этом помочь? Я неплохо разбираюсь в охоте.
Я надеялся, что ты это скажешь. Тогда, если сможешь, принеси мне хотя бы полсотни кусков мяса. На первое время этого хватит. Но лучше всего попробовать договориться с пиратами. Возможно, они согласятся торговать с нами, ведь от золота они вряд ли откажутся.
Хорошо. Я достану мясо и попробую договориться с пиратами.
Хвала Аданосу! Надеюсь, теперь хотя бы одной проблемой меньше. Ах, только смотри, не говори об этом Сатурасу. Он считает, что якшаться с подобными людьми не слишком достойное занятие для мага воды. Однако его почему-то совершенно не волнует вопрос, где я здесь достану продовольствие и припасы.
Mamy pięćdziesiąt?
Держи свое мясо. Как ты и просил, полсотни кусков.
Отлично. По крайней мере, теперь мы не умрем с голоду. Вот, возьми эти магические напитки в качестве своей награды.
Magiczne napitki.
Большего я тебе сейчас дать не могу.
Dobra. Sprawdźmy. A, mamy jeszcze sto dwanaście. No tak, bo ja sobie tego nie smażyłem bardzo.
Подожди минутку.
Jakieś wieści na temat kamiennych strażników?
Нам уже пришлось уничтожить несколько штук. Они стоят как статуи и не шевелятся. Но первое впечатление обманчиво. Если ты подойдешь слишком близко, они нападут на тебя. Нет никакого сомнения, что источник их силы находится где-то здесь.
Pohandlujmy.
No dobra. Jarkendar. Niedawno graliśmy w modyfikację, która nazywała się Złote Wrota i właśnie po takim Jarkendarze chodziliśmy i tam musieliśmy odnaleźć przyczynę tych kamiennych strażników i tak dalej. E, dobra. czternasta siedemnaście. Gadajmy ze wszystkimi.
Gdzie znajdę pasującą na mnie zbroję bandytów?
Na zachodzie jest obóz piratów. Z tego co wiem, utrzymują kontakty z bandytami. Nie sądzę, żeby cię zaatakowali. Może uda ci się znaleźć u nich jakąś pomoc.
Пусть...
No tak, w końcu pomogliśmy Gregowi i Skipowi w dosyć dużym stopniu.
Я...
Którego to nieszczęśnika wysłałeś na bagna?
Nazywał się Lens. Chyba nie zaszedł daleko.
Пусть Аданос...
Dobra, znajdziemy czym prędzej ciało Lensa. Nie tu gdzieś? Gdzieś tu powinno być. Jest kufer. Lewo, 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 prawo, pra, lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo.
Начнем заново. Начнем заново. Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo.
Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo.
Начнем заново. Начнем заново.
Lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Widzę, że się zmieniłem w kostkę Rubika. Dosłownie w kość. Śpi. One hour. Niby deszcz pada, ale go już nie widać. Czyli nie pada już ten deszcz. William. Przeczytajmy liścik Williama. Tu, tu, tu. Zardzewiały topór. Dobra, to mamy jednego z głowy zaginionego. Serafisy. I tak będziemy musieli w stronę piratów się udać. Ale widzicie, są dodatkowe zadanka. Także spoczko. Cieszy mnie to. Przecież pogadałem dopiero z jedną postacią. Myślę, że w obozie bandytów również jakieś dodatkowe zawartości będą miały miejsce.
Tu gdzieś powinno być ciało pana Lance. Dyliżanse. Zardzewiały krótki miecz, mikstura, mikstura. Dobra. I gdzieś tu będzie. Gdzieś tu będzie to ciało. Pamiętam w lhiverze, jak dużo zadawały te trutnie życia. Dobra, na razie nic nie widzę. Odnalazłem ciało. Bandyci go zabili. Zbyt blisko podszedł. Nas na szczęście nie zauważyli. Dobra, także już dwóch zaginionych mamy z głowy. osiemdziesiąty czwarty odcinek i Jarkendar. Drugi rozdział w grze. Spoko. Tutaj też będziemy mogli troszeczkę rzeczy, że tak powiem, zrobić. Yy, które będą miały oczywiście integralny wpływ z zadaniami, które były w Khorinis, tak? Niektóre rzeczy na przykład musimy przynieść stąd, niektóre rzeczy po prostu tutaj trzeba zrobić. Więc też ta liczba zadań oczywiście na początku nam się zwiększy, ale jak będziemy je robić, to znikną mi te z Jarkendaru i znikną mi te z Khorinis. No. Dobra, gdzie jest pan Saturas? Raz Saturas. Raz, raz Saturas.
Ja.
Пусть Аданос...
Я...
Что ты думаешь?
В старом лагере не знаю, как он вступил на путь зла. Правда, мне кажется, что ворон является лишь исполнителем чужой воли, а истинное зло нам еще не явило своего лица.
Пусть Аданос защитит тебя.
Co, ja nie, nie zdobyłem jakby tego pierścienia? No wydawało mi się, że zdobyłem przecież. Byłem przy tym trupie. Czekajcie, czy ja mam to? Może nie... Nie wiem. Nie rozumiem tego. Idźmy tam jeszcze raz. Bo nie chcę po prostu, żeby to zadanie mi figurowało. Po co mi to? Jak mogę to zrobić chwilę? Ogólnie wychodzę z taką inicjatywą, że rzeczy, które możemy zrobić poniżej pięciu minut, to od razu je zróbmy. Niż żeby zaprzątać sobie nimi głowę. Ha! Zdobyłem wszystko, tylko nie pierścień. Nie wierzę w to. Dobra, będzie trzeba z magami wszystkimi pogadać. I w następnym odcinku prawdopodobnie pójdziemy tą ścieżką do Jacka Alligatora i z nim udamy się na polowanko. Z piratami, z piratem Jackiem Alligatorem. Także teraz się szykuje jakieś, nie wiem, ze dwadzieścia odcinków pewnie w Jarkendarze. No, jak w międzyczasie powiedzmy będzie taki moment, że nie damy dziś rady, no to zawsze możemy udać się w międzyczasie do Górniczej Doliny, czy do Khorinis i w Khorinis porobić zadania, czy w Górniczej Dolinie. Także wszystko teraz zostaje przed nami.
Znalazłem ciało Lansa.
Oby jego dusza dostąpiła królestwa Adanosa. Uważaj na siebie, synu. Nie chcę opłakiwać kolejnej straty.
Кто теперь заменит Ланса?
Даже не знаю. Все остальные братья Кольца Воды сейчас заняты другими важными поручениями.
На мой взгляд, вам просто не хватает людей.
Это правда, сын мой, но мы вряд ли найдем здесь кого-то достойного на место Ланса. Ведь кругом только бандиты и пираты.
Mam akwamarynowy pierścień Lansa.
Najlepiej oddaj mi go, zanim wpadnie w niepowołane ręce.
Może tego pustelnika, który znajduje się tam głęboko w wyspie, byśmy namówili.
Пусть Адан...
Я...
Pancerz poszukiwacza przygód może mi się przydać niedługo, żeby dać tamtemu.
Что тебе нужно?
Masz jakieś wieści?
Fascynują mnie budowniczowie tych ruin. Szkoda, że ich język jest martwy, tak jak oni. Ich potężne rytuały i przywołania nie były w stanie im pomóc.
Przywołania?
Budowniczowie byli mocno związani ze światem duchów. Jeśli dobrze rozumiem, uważali, że cały czas pozostają w kontakcie ze swoimi przodkami.
To jak Nordmarczycy.
Dlatego, aby otrzymać od nich rady lub przepowiednie, regularnie odprawiali rytuały przywołania.
Jak działały te przywołania?
Strażnicy umarłych znali specjalne zaklęcia, którymi starali się przebłagać duchy. Opisy, które tu znalazłem, są w większości bardzo mętne. Nieczęsto znajduję jasne odpowiedzi na swoje pytania.
O ile wiem, ożywieńcy nie gadają zbyt wiele.
Budowniczowie nie stworzyli bezdusznych ożywieńców, takich jak zombie czy inne plugawe istoty. Duchy są duszami wielkich wojowników, kapłanów i władców. Nie mam wątpliwości, że naprawdę istnieją.
Jeśli spotkam ducha, dam ci znać.
<laughs> Tak, koniecznie.
Ты выглядишь немного озадаченным.
Понимаешь, с тех пор, как я начал изучать культуру зодчих, меня постоянно терзает один вопрос.
Какой?
Нам уже известно, что древние использовали в качестве письмен каменные таблички. Но мне кажется, что у них должны были быть и полновесные книги, в которых они хранили свои знания и мудрость. На севере этой долины есть большой храм, который, по всей видимости, зодчие использовали в качестве своей библиотеки.
Za orkami.
К сожалению, у меня сейчас нет возможности самому отправиться туда и досконально его изучить. Но, может, у тебя это получится?
А ты уверен, что книги зодчих действительно существуют?
Не уверен, но их цивилизация насчитывает не одно тысячелетие. А за такой огромный срок просто невозможно сохранить все записи только на кусках камня. Поэтому вполне возможно, что мы просто не знаем о существовании других источников и знаний.
Ну ладно, загляну туда при случае.
Отлично. Если найдешь что-нибудь интересное, обязательно покажи мне.
Dobra. Gadajmy z kolejnym. Ty jesteś od teleportów?
Co słychać?
Słyszysz? Dziwne, prawda?
Hmm.
Kamienie teleportacyjne nie działają, ale wciąż słychać szum. Choć nie są aktywne, to drzemie w nich uśpiona energia.
Jak myślisz, co może być potrzebne do ich uaktywnienia?
Mam pewne podejrzenia. Potrzebuję tylko dowodu na poparcie mojej teorii. Kilka dni temu miałem wrażenie, że gdzieś już widziałem obiekty w podobnym stylu. Podejrzewam, że chcąc je ponownie uruchomić, należałoby w nie wtłoczyć ogromne ilości magicznej energii.
Co może zawierać dość energii?
Przychodzi mi na myśl tylko jedno. Myślę o jednym z pięciu kamieni ogniskujących, których użyto do stworzenia magicznej bariery w Górniczej Dolinie. Z tego co wiem, miałeś je dla nas zdobyć jakiś czas temu.
Tak, pamiętam. Gdzie są teraz kamienie ogniskujące?
Zostały mi przekazane. Mam się nimi opiekować, aż znajdziemy dla nich inne zastosowanie. Wygląda na to, że ten czas właśnie nastał.
Dość już słyszałem. Daj mi kamień ogniskujący. Zobaczę, czy uda mi się uruchomić teleporty.
No cóż, dobrze, ale uważaj z nimi. Saturas skróciłby mnie o głowę, gdybyśmy je stracili.
Dobra. Skrócić o głowę. A czemu nie skrócić u... o palca ma małego w nodze? Albo o ucho. <laughs> Albo wyszczuplić o brzuch, nie wiem. Dobra. Tylko tutaj będzie mnie denerwowało, że będzie ten kamienny strażnik, z którym nie mogę właśnie wygrać. Więc może teraz jak mam pełne H P, to damy radę jakoś. To jest strasznie denerwujące. Istoty z tych strażników.
Masakra. Te stwory są niewiarygodne. No widzicie, ile on mi zadaje życia? Przecież on mnie... Widzicie? On mi jednym hitem zabiera trzy czwarte H P. No, to jest raczej przesada. Najważniejsze, że zabiliśmy. Dobra, bo będę godzinę leciał. Pójdziemy spać tak zaraz. Mikstura. Tu chyba gdzieś kamienna tablica powinna być. Dobry miecz. Kość szkieletu. Kwarc, stara kamienna tablica. Dobra, mamy jakieś tabliczki nowe? Tylko łucznika.
Uaktywniłem jeden z kamieni teleportacyjnych.
Widzę. A więc jednak miałem rację. Już rozmawiałem o tym z innymi. Chcemy, żebyś uruchomił wszystkie kamienie teleportacyjne. W naszych badaniach bardzo przyda się możliwość szybkiego przemieszczania się pomiędzy różnymi dzielnicami. Oto kolejny kamień ogniskujący. Postaraj się uaktywnić je wszystkie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra. Idźmy spać. I w sumie na tym zakończę odcinek. Także dzięki za oglądanie. Równo trzydzieści minut będzie. Cześć!